Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie, w którym będę pokazywać rzeczy, które ostatnio zakupiłam. Jeżeli interesują Was tego typu filmy, czyli takie typowe haule zakupowe, to zapraszam do oglądania. Przejdźmy od razu do sedna, czyli do moich zakupów. Pierwszym nabytkiem jest kosz. Kosz, który wydaje mi się, że jest ze sklepu IKEA. Ja kupiłam go natomiast w moim ulubionym sklepie z rzeczami z drugiej ręki, więc nie pamiętam ceny, ale może udało mi się nakręcić na przebitkach, także cenę zobaczycie na przebitkach, jeżeli <laughs> udało mi się, jeżeli nie zapomniałam. Ale widziałam ostatnio, jak byłam w Ikei, takie same kosze, więc myślę, że on oryginalnie pochodzi z Ikei. Co jest fajne w tym koszu, to to, że ma tutaj taką plastikową wkładkę, więc idealnie nadaje się do kwiatów. I ja też go widziałam właśnie na dziale z kwiatami w Ikei, więc dla mnie rewelacja. Ja co prawda nie używam go do kwiatów, ale takie kosze można używać na 1000 sposobów, mianowicie na koce, na poduszki, do kwiatów, do przechowywania. Ja używam akurat do brudnych ręczników kuchennych, więc wrzucam tutaj i o tyle jest właśnie fajne, że jeżeli one są wilgotne, to nie niszczą mi tego, nie niszczą wikliny, więc jest to świetne rozwiązanie. I tak jak mówię, niewiele za niego zapłaciłam, a jest praktycznie nowy. Rzeczą numer 2, którą również kupiłam w sklepie z drugiej ręki, jest zupełnie nowa, ponieważ miała jeszcze deska do krojenia. Miała jeszcze tak ze sobą, więc była kompletnie nieużywana. My już ją używaliśmy, więc już są rysy, ale generalnie była bez żadnych rysów, bez niczego, była kompletnie nowa. Cenę też możecie zobaczyć na przebitkach. I właśnie tam też kupiłam w sklepie z drugiej ręki i naprawdę za taką solidną dechę, to jest solidnego drewna, można zapłacić dużo więcej, także uważam, że był to naprawdę super deal. A moja ostatnia właśnie okrągła deska, ja szukałam wszędzie okrągłych desek, ponieważ ostatnią, którą mieliśmy, zniszczył mój mąż. Nie wiem, jak to zrobił, nie pytajcie się, ale przełamał ją na pół. <laughs> Więc teraz mam solidną i myślę też, że ją tak szybko nie złamię.
A takie deski są fajne nie tylko do krojenia, my często używamy ją do pizzy, ale jest też fajna do przystawek albo do podawania czegoś na stole, czy nawet do postawienia gorącego garnka. Więc takie deski kuchenne są zawsze jak najbardziej użyteczne. Pozostanę w temacie ze sklepem z drugiej ręki, bo tam zakupiłam również jak nowy, praktycznie nowy, wazon, wazę i on oryginalnie kosztował 7 euro, bo mam tutaj nawet jeszcze cenę, a ja zapłaciłam chyba euro 95, o ile się nie mylę, także naprawdę grosze za taki wazon i on ma piękną teksturę, to możecie zobaczyć. Ślicznie wygląda, takie wazony, taka ceramika w tej chwili jest bardzo popularna, bardzo modna, szczególnie właśnie w takim pięknym, subtelnym kształcie, więc już u mnie znalazł <laughs> miejsce i na pewno często będę go używać do ekspozycji jako dekoracja. I chyba już ostatnią rzeczą właśnie ze sklepu z drugiej ręki jest ten ogromny lampion, za który zapłaciłam, nie pamiętam, czy było to 10 czy 12 euro, może chyba jeszcze mam na przebitkach. I on oryginalnie miał tutaj trzy takie wkładki na świeczki. Możecie go zobaczyć na vlogu, który nakręciłam ostatnio. Łatwo się go myje, ponieważ wszystkie te szkiełka po prostu się wyjmuje. Ja, jak widzicie, wyjęłam te miejsca na te świeczki, te świeczniki i włożyłam po prostu lampki tutaj. Przepięknie to wygląda wieczorem. Myślę, że dokupię jeszcze jedną parę lampek i po prostu, żeby był jeszcze ciekawszy efekt. Kupiłam go z zamierzeniem, żeby latem postawić go na zewnątrz, w ogrodzie i go się wyjmuje właściwie w ten sposób, czyli do góry, nie ma tu drzwiczek, tak jak przeważnie jest w takich właśnie lampionach. No i tak jak mówię, ja tutaj zawiesiłam lampeczki na baterię i na razie trzymam go w domu, ale naprawdę taki piękny, solidny lampion to są duże koszta, więc uważam, że był to kolejny deal, jeżeli chodzi o sklep z drugiej ręki. Kolejnym nabytkiem są te piękne wazoniki, świeczniki. Tak naprawdę ma to kilkanaście zastosowań. Ja mam trzy takie. Jeden mogliście zobaczyć w filmiku o metamorfozie naszej małej łazienki. Tutaj mam jeszcze w innym kolorze, czarnym i takim bordowym, powiedziałabym. I tak naprawdę można je stosować jako wazoniki, ale można też je stosować jako na przykład świeczniki.
Czyli wstawić tu czy długą świeczkę, ja tak to stosowałam, ale można też włożyć malutką świeczkę tutaj. Też będzie to super wyglądać, także myślę, że świetny nabytek i trzy takie malutkie wazoniki, bardzo eleganckie, bardzo estetycznie wyglądają i można je tak naprawdę używać przez cały rok. To taki bardziej przypomina mi taki kolor wiosenny. Tu już takie ciemniejsze odcienie, także jest to solidne szkło i myślę, że będzie pięknie prezentować się jako właśnie taki element dekoracyjny, czy jako wazonik, czy jako po prostu świecznik. Mam nadzieję, że nie słyszycie pralki, bo u góry właśnie włączyło się chyba system wiercenia, więc trochę hałasuje. A chciałabym Wam jeszcze pokazać ostatnie moje nabytki i one są ze sklepu z H&M-u, H&M-u, jakkolwiek chcecie to nazywać. I pierwszą taką rzeczą jest właśnie poduszka takiego misiaka i ona kosztowała 4,99 euro. I tak możecie zobaczyć. Ja tu na razie włożyłam koc, ale oryginalnie włożę tutaj oczywiście wkład, włożę tu poduszkę, ale tak, żeby Wam pokazać, jak wygląda wypełniona. Jest w kolorze brązowym, no taki typowy misiu. A zakupiłam to z myślą o tym, bo niedługo stworzę metamorfozę pokoju mojego dziecka, więc wyczekujcie tego koniecznie na kanale. Do tego dokupiłam taki mały koszyk, właśnie też w tym samym schemacie takiego misia. Dosyć, dosyć solidny, bardzo solidny materiał to jest, muszę przyznać. I całkiem dużo mieści taki mały koszyczek. I oczywiście do tego małego koszyczka musiałam zakupić duży. I tu możecie zobaczyć ten duży. Skusił mnie przede wszystkim tym, że jest ogromny, więc zmieszczę tu wszystkie jego klocki lub jego ciuchcie, wszystkie elementy, które do niej ma. Poza tym można go zapiąć i to jest rewelacyjne, że mogę po prostu to zamknąć, że te zabawki nie będą wylatywać, że on nie będzie tego przewracał. Więc to jest rewelacyjna rzecz i też fajny taki schemat takiego misiaka. Ja zamierzam stworzyć taką, pójść w paletę koloru niebiesko-brązową, więc te elementy na pewno mi się przydadzą do kolejnej metamorfozy i tak jak mówię, wyczekujcie ją na kanale, ponieważ niedługo będę działać.
I to chyba wszystko, jeżeli chodzi o moje skromne zakupy, ale myślę, że całkiem... A nie, czekajcie! Prawie bym zapomniała. <laughs> Jeszcze wracając do H&M-u, zakupiłam również takie poduszki na krzesła do siedzenia. Ja co prawda miałam poduszki kupione kiedyś z Ikei i jeszcze zrobiłam takie małe z nimi DIY z pomponami. Możecie też zobaczyć to na moim kanale. Aczkolwiek te są dużo solidniejsze. Możecie zobaczyć, jaką świetną mają grubość. Są mega wygodne i powiem Wam, że moja teściowa je kupiła i jak na nie usiadłam, to po prostu stwierdziłam, nie, ja kupuję <laughs> również, ponieważ one są naprawdę świetne, mięciutkie, dobrze wykonane i niedrogie, chyba 3,99 euro albo 4,99, nie pamiętam, ale naprawdę solidna jakość tych poduszek, mega wygodne, także polecam, jeżeli szukacie poduszek pod siedzenie na krzesła, to te są rewelacyjne. I rzeczywiście, teraz to już zdecydowanie wszystko, co chciałam Wam pokazać. I co? I widzimy się w kolejnym filmiku. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do zostawienia komentarza i łapki w górę. I zapraszam Was na kolejne filmiki już niebawem. Trzymajcie się, pa!